Całe pudło kompaktów. Te kompakty kupiłem po dwa złote, zimne wszystkie. Jedenastki na E czternaście i na E dwadzieścia siedem mam te y, trzynastki. P L S pięć watów. Sylwania czternaście watów. T osiem. Philips T L D Eco. Jakaś dziwna trzydziestka szóstka o długości trzydziestki. Neutralna kołówka Philipsa. Polomp trzydzieści sześć watów, zimny, z niebieskimi napisami. Zaraz pokażę, jak działa. I Philips Red za trzydzieści osiem złotych, ona jest czerwona. Tu w rastełku są.